Adam Mickiewicz, Dziady. Część druga. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom. Szekspir. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zwieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec. Jak kazałeś, tak się stało. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Czystowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie, każda spieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady, zstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze, i jedzenie, i napitek. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją, wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Naprzód wy z lekkimi duchy, coście śród tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, w niebieskie niech wzleci bramy, tego lekkim jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Chór. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Guślarz. Patrzcie, ach, patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry trzepioce się dwoje dzieci, jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie. Tak aniołek igra z aniołkiem.
Guślarz i starzec. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Aniołek do jednej z wieśniaczek. Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Ruzia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpim, wypływa trawka, gdzie dotkniem, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Chór. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Guślarz. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Aniołek. Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwieni. Ach, ja w mojem życiu całem nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole. A co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla, dla rozalki. Oto była moja praca. A jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie opączki, mleczka, chrusty. Prosim goryczy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Boż- Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Guślarz. Aniołku duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcie nas w pokoju. A kysz, a kysz!
Chór. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju, zostawcież nas w pokoju. A kysz, a kysz. Widmo znika. Guślarz. Jak straszna północ przybywa, zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa, stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laskę kąskinę zdala, niechaj się wódka zapala, tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec. Jużem gotów. Guślarz. Daję hasło. Starzec. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz. Dalej wyznaj cięższym duchem, coście do tego padołu przykuci, zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy, dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko, was wzywamy, zaklinamy, przez żywioł wasz, przez ognisko. Chór. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Głos. Hej, kruki, sowy, orlice, owy przeklęte żarłoki, puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Guślarz. Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły? Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dym i błyskawice. Oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Guślarz i starzec. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. Widmo zza okna. Dzieci, nie znacie mnie? Dzieci, przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię ją męczarnie. Kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy, a uciekając od słońca.
Tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mię nakarmić raczy? Szarpie mię żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca. Chór. Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca. Guślarz. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Widmo. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi, widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mię i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka, ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka. Chór. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mu podali choćby dwa pszenicy ziarka. Chór ptaków nocnych. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem sowy, kruki i puchacze. Niegdyś panku sługi twoje, któreś ty pomorzył głodem, zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki, chociażbyś trzymał już w gębie. I tam ja szponę zagłębię, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Kruk. Nie lubisz umierać z głodu? A pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. Trzy dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mię obława, przed panem toczy się sprawa.
O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła. Potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mię do sochy, zbito dziesięć pęków łozy, każdą kość jak z kłosa żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Sowa. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucyję samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dworu. Matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł za wrota, wepchnął mię z dzieckiem do śniegu. Zbita i przeziębła srodze, nie mogłam znaleźć noclegu. Zmarzłam dzie- z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Widmo. Nie ma, nie ma dla mnie rady, darmo podajesz talerze, co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie dziady. Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Chór. Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Guślarz. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże, a kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz.
Chór. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz! Widmo znika. Guślarz. Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy, żyłyście nie, nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko, tak wysoko, o ziemianki. Była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Chór. Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Guślarz. A toż czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i starzec. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i dziewczyna. Guślarz. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczka goni i już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Dziewczyna. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek, przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką gonię i już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka.
Dziewczyna. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i Józia, i Antosia śmieje się pierzchliwa Zosia. La, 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 la. Tak Zosią byłam dziewczyną z tej wioski, imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia i dziewiętnastą przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski, ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem zgoni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mię nie smuci, nic mię nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Przedę sobie z tęczy rąbki, z przezroczystych łez poranku, tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mą jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół z ukosa, tak pośród pierzchliwej fali, wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Chór. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Guślarz. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Dziewczyna. Nic mnie, nic mnie nie potrzeba, niechaj podbiegą młodzieńce, niech mię pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z niemi, bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Chór. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Guślarz do kilku wieśniaków. Darmo bierzycie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkrytło przysz przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki, a potem staniesz się za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lećże sobie z Panem Bogiem, a kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Chór. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Dziewica znika. Guślarz. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiadna drobna, garście maku, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy. Chór. Bierzcie czego której braknie, która pragnie, która łaknie. Guślarz. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie! Chór. Cóż to? Guślarz. Jeszcze mara. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz do jednej z wieśniaczek. Pasterko, ot tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga, wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce. Białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zastępiony utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach, patrzcie na serce, jaka to pąsowa pręga, tak jakby pąsowa wstęga, albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga. Co to jest, nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Chór. Co to jest, nie zgadniem wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Widmo milczy. Chór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. Odpowiadaj, Maro blada. Cóż to, nic nie odpowiada? Chór. Cóż to, nic nie odpowiada? Guślarz. Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Widmo stoi. Chór. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz. Guślarz. Przebóg, cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Chór. Nie odchodzi i nie gada. Guślarz. Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto roztwarta podłoga. Kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Widmo stoi. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. Chór. I milczy, i nie przepada. Guślarz. Darmo proszę, darmo gromię. On się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło, bo utrapione straszydło jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Chór. Bo utrapione straszydło jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. To jest nad rozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to, nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegoż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Chór. Czego uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego?
Guślarz. Daj mnie stułę i gromnicę, zapalę jeszcze, poświecę. Próżno palę, próżno świecę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czego oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Chór. Czegoż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Guślarz. Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Chór. Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie?